Siedziałam w ogródku na małej ławeczce. Przyleciał gołąbek i dał mi karteczkę. A na tej karteczce pisało tak: niech ma mama i tata żyją 100 lat. Dziś dla ciebie, mamo, świeci słońce złote. Dziś dla ciebie. Dziś dla...
Dziś dla ciebie, mamo, słońce złote. Ciebie na oknie usiadł barwny motyl. Dziś dla ciebie, mamo, płyną białe chmurki, a wiatr je układa w świąteczne laurki. Dziś na ciebie, mamo, śpiewa ptak na klonie i na ciebie kwiaty pachną też w wazonie. Dzisiaj, droga mamo, masz twarz uśmiechniętą. Jechać pietro chciały, będzie twoje święto.
Martynka, Martynka, Małgosia za Martynką i Hania. Martynka pierwsza. I Hanulka ostatnia. Ukłonijcie się ładnie.
Mój tata jest taki duży, ma takie silne ręce, a ja tatusia kocham się wszystkich na goręce. Gdy z pracy wraca zmęczony, ja się go niego uśmiecham. A tata mnie bierze za ręce i mówi, że jestem pociecha. Wieczorem, kiedy już słońce idzie za chmurami, my powtarzamy, jak bardzo się kochamy.
Sendek, Ania Sendek za Anią, Ania pierwsza, Kuba i Przemek. I Przemuś. Kłaniamy się ładnie.
Tato, zamknij mi guziki, ciągnij mi buciki, za wiosło łowadło. Tato, podziel, bo coś spadło. Tato, przynieś mi łyżeczkę, popraw poduszeczkę. Wieczór rano, jedynie w nocy, będę słychać, pomóż tato. Ale beczeć umie sam, znasz takiego, bo ja znam.
Ślicznie! Brawo! Julek, Juluś, Gosia i Bartuś Ląd. Gosia, chodź.
Kłaniamy się ładnie. Dobrze. Bartuś, ja potrzymam, nie bój się.
Moja mama bywa zła, czasem smutne oczy ma. Czasem płacze, czasem krzyczy, a uśmiecha się tak często, że trudno to zliczyć. Zmywa, sprząta i gotuje. Szyje i prasuje. Chodzi ze mną na spacery. Martwi się, gdy jestem chora. Pisze, rysuje.
Oj, przepraszam cię, no ze mną pisze.
Się rysuje. Płacze, pocałuje. Nawet, że kocha mnie.
I Kłaniacie się.
I kłaniamy się. I już.
Mamusi buzi i jej powiem, jak ją kocham, to
Do góry.
Mamusi gada, mamusi buzi i jej powiem, jak ją kocham, to
I kłaniamy się.
I kłaniamy się. Voila! Dajcie kwiatuszki. Dajcie kwiatuszki. Nie, ta muzyka. Nie, nie siadamy. Chodźcie, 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 chodźcie jeszcze. Jeszcze z panem Sławkiem się pobawicie.
I kłaniamy się.
Kłaniamy się.